A co gdyby jakiś wariat w internecie powiedział Ci, że na zgagę są lepsze rozwiązania niż farmakologia, a leki, które przyjmujesz, tylko pogarszają sprawę? Zobaczmy. Dobra, nie wiem, czy to wygląda, chyba wygląda jak żołądek. Nie? Pokaż, jak to wygląda. Witam Was, kochani, serdecznie. Ja nazywam się Patryk, a to jest kanał OsteoPapek, gdzie Papek, czyli ja, opowiadam Wam o różnych rzeczach związanych z osteopatią i ze zdrowiem człowieka. Dzisiaj, jak sami widzicie, żołądek. Nie wiem, czy to w sumie wygląda jak żołądek. Chyba wygląda, nie? Żołądek, a konkretnie zgaga. Co to jest zgaga? Skąd to się bierze? Przede wszystkim, jak to naprawić? I czy leki na zgagę rzeczywiście są takie super, jak się mówi? No to jedziemy, zaczynamy. Co to jest zgaga? Zgaga, no chyba każdy wie, każdy zna, może nie każdy, ale większość z Was na pewno zna takie uczucie palenia tutaj w przełyku, gdzieś za klatką piersiową, za mostkiem, jakieś takie uczucie pieczenia, palenia, jakąś taką kulkę, jakby mi tutaj piłkę ktoś wsadził i takie nieprzyjemne uczucie, gdzieś tak jakby mi to wszystko leżało na żołądku, zjem i to w ogóle nie chcę trawić, nie chcę iść, leży mi to tam, zalega i ja to się tak źle czuję po tym. Ale głównym objawem zgagi jest właśnie to pieczenie tutaj w obrębie przełyku, tak, za klatką piersiową. Każdy to określa jako zgaga. Przede wszystkim chciałem Was uświadomić, że zgaga to jest objaw. Objaw czegoś, co nazywamy żołądkiem hipotonicznym. Hipotoniczny. Hipo, czyli zmniejszony, toniczny od tonus napięcia, czyli zmniejszone napięcie żołądka. Bo musicie wiedzieć, że żołądek to nie jest tylko pusty worek na jedzenie, który tam wrzucamy do niego jedzenie, ono się tam miesza, miesza, miesza jak w pralce i idzie dalej. Żołądek to jest mięsień. Mięsień, który nie podlega kontroli naszej woli, jest sterowany za pomocą autonomicznego układu nerwowego, ale jest to mięsień. I mięsień, żeby był sprawny, wydolny, on musi pracować. Regularnie musi być poddawany pracy. I ta praca w przypadku żołądka objawia się, jakby no tutaj to jedzenie trafia, tak? Mamy tu jakiś tam, o, trafia to jedzenie, mamy jakiś tam kawałek pizzy, pogryźliśmy to, on to miesza, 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 miesza i przepuszcza dalej, ale to mieszanie, ten jego ruch, te skurcze jego, ta cała, to co określamy jako perystaltyka w przypadku jelit, skurcze i rozkurcze tego żołądka powodują, że on zaczyna wydzielać kwas solny.
Zaczyna wydzielać kwas solny. No to zgaga to się stąd bierze, tak? Jak on za dużo tego kwasu solnego wydziela, no to ten kwas solny się cofa do góry i za dużo go jest i ja mam zgagę, no to trzeba go, żeby było mniej. No to co ja mam nie żreć, tak? Czy co? Ktoś by sobie pomyślał. I tu chciałbym Was wyprowadzić z błędu, bo wbrew poprzedniej opinii, tak jak się uważa, zgaga nie jest problemem z nadmierną kwasotą żołądka, tylko właśnie wręcz przeciwnie, z niedokwasotą żołądka. Dlatego, że ten żołądek nie wydziela odpowiedniej ilości tego kwasu, bo jest hipotoniczny, czyli brakuje mu tego napięcia, brakuje mu tej pracy, tej siły, żeby wytworzyć odpowiednią ilość tego kwasu solnego, żeby to jedzenie zostało odpowiednio rozbite, przetrawione i szybko opuściło żołądek, poszło do dwunastnicy i dalej niech się jelita tym zajmują. I stąd pojawia się takie uczucie takiego leżenia, takiego zalegania gdzieś na żołądku, jak zjemy coś takiego ciężkiego i o jak mi leży na żołądku. To jest taki główny objaw właśnie żołądka hipotonicznego, że żołądek nie daje sobie rady ze strawieniem tego pokarmu, przez co to zalega, tutaj gnije, fermentuje, tak? I nie można się tego pozbyć. I właśnie to, co powiedziałem, to gnicie, to fermentowanie jest takim głównym mechanizmem, który powoduje tą hipotonię żołądka, bo jakbyście sobie spojrzeli, mamy tą pizzę, tak? Powiedzmy, że ktoś tu zjadł więcej tych pizz, nie? Tak? Nażarł się tej pizzy jak głupi, leży już taki, o kurde, ale się nażarłem, mówi, nie? Przez to, że on tyle w siebie tego wepchnął, ten żołądek już jest napompowany jak balon, rozciągnięty jest od środka i to daje sygnał do mózgu, że dobra, koniec, już nie jedz więcej, bo normalnie mnie rozsadzi, nie? Zaraz pęknę. I wszystko ok, tylko pojawia się kolejny mechanizm, bo jeżeli ten żołądek jest hipotoniczny i on nie daje rady strawić tego pokarmu, ten pokarm tu zalega, tak, gnije, fermentuje, to w procesie tego gnicia i tej fermentacji zaczynają się wydzielać różnego rodzaju gazy. I to jest też jakby takie nadmierne bekanie po posiłku, jak się komuś odbija cały czas, zje coś takiego ciężkiego i mu się beka cały czas, to to też jest objaw tego, że ten żołądek może być hipotoniczny. Ale co się dzieje, jak te zaczynają się wydzielać te gazy? To tego gazu jest coraz więcej i więcej i więcej i to cały czas gnije. Ten żołądek jest od środka jeszcze bardziej napompowywany, czyli on robi się tu jeszcze większy, robi się jeszcze większy, rozciąga się i ta jego mięśniówka, którą jest wyścielony, też podlega temu rozciągnięciu. I jak on zostanie nadmiernie rozciągnięty, nadmiernie wyciągnięty, on zaczyna tracić tą swoją funkcję, traci to takie napięcie i w momencie, kiedy to wszystko z niego wyjdzie, pójdzie dalej, jakoś on już sobie z tym poradzi, całe to jedzenie opuści ten żołądek i pójdzie dalej, to on zostanie taki sflaczały, rozciągnięty, tak jak balon. Napompujecie balon, to dopóki jest w nim powietrze, to on jest taki ładny, pełny, rozciągnięty, ale jak go spuścicie z niego powietrze, to on się robi taki flak, taki pomarszczony cały, nie? I to jest dokładnie to, co się dzieje z żołądkiem. No to teraz ktoś powie, no to dobra, no to co to od jedzenia tutaj wszystko mi, tutaj te gazy mi się wydzielają, ja bekam po jedzeniu, to co ja mam w ogóle nie jeść, żeby zgagi nie mieć, do cholery, to co to ma być? Amatorzy trunków polskich zapewne wiedzą, skąd się ta fermentacja bierze. Jeśli nie, to dam wam chwilę, zastanówcie się, pomyślcie. Tak, zgadza się. Fermentują cukry, potocznie określane jako węglowodany. I to jest ten główny mechanizm, który napędza całą tą kaskadę problemów. Bo też istotna sprawa, jak my się raz najemy tej pizzy, rozciągniemy ten żołądek, on gdzieś tam jakoś, jakimś cudem sobie to przetrawi, pójdzie dalej, on zostanie taki rozciągnięty, no to z każdym posiłkiem, jak my się będziemy najadać do syta, on będzie wypełniany do tej, powiedzmy, nazwijmy to nowej granicy rozciągnięcia, która już powstała wcześniej, tak? I te gazy znowu będą fermentować, to wszystko znowu się będzie ulatniać i on będzie jeszcze bardziej rozciągany i jeszcze bardziej, i jeszcze bardziej. I to powoduje całą tą kaskadę problemów, całe to błędne koło tak naprawdę, bo im bardziej rozciągniemy ten żołądek, tym więcej jesteśmy w stanie w niego wcisnąć, im więcej jesteśmy w stanie w niego wcisnąć, tym więcej tych gazów będzie fermentować, im więcej będzie fermentować, tym bardziej on się będzie rozciągać. Wiecie, o co chodzi, nie? I może ci się to podobać albo nie, ale no nie, przykro mi, fizjologia jest brutalna w tym wypadku. Węglowodany fermentują i to jest główny mechanizm, który powoduje właśnie hipotonię żołądka i potocznie mówiąc zgagę. W komentarzach na pewno znajdzie się ktoś, komu się to nie spodoba. Więc jeszcze raz pokrótce. Żołądek, żeby produkował odpowiednią ilość kwasu solnego, musi się odpowiednio kurczyć. Nieodpowiednie jedzenie powoduje rozciąganie ścianki żołądka, przez co ten skurcz jest ograniczony, przez co produkcja kwasu solnego też jest ograniczona i na tym cierpi cały układ trawienny. Proste? Zrozumiałe? Mam nadzieję, że tak. Teraz jeszcze pokrótce, bo nie wspomniałem o tym na początku. Jakie są inne objawy jeszcze? No, powiedzieliśmy sobie o tej ciężkości, tak, i tym odbijaniu, ale czy to są jedyne objawy, które nam towarzyszą przy takim schorzeniu? Otóż nie. Mamy główne objawy. Ciężkość, odbijanie, to powiedzieliśmy sobie, wzdęcia. Dlaczego? No bo tak jak sobie powiedzieliśmy, tutaj jak to gnije, wszystko fermentuje, tak, no to część tego gazu przedostaje się razem z pokarmem dalej, ten pokarm dalej gdzieś tutaj w dwunastnicy i w jelicie cienkim jeszcze dalej będzie fermentował. No pojawia się takie uczucie wzdęcia, tak, brzuch nam wywala jakieś gazy śmierdzące, to większość chyba zna, prawda? Niedobory. Głównie chodzi tutaj o niedobory witaminy B12 i żelaza, które jest właśnie zakłócane, nie jest odpowiednio wchłaniane przez właśnie ten mechanizm i głównym takim wskaźnikiem też może być właśnie, jeśli masz niedobory witaminy B12 lub żelaza, to też może świadczyć o tym żołądku hipotonicznym.
Trądzik i helikobakter to już są takie bardziej zaawansowane, to ten mechanizm musi bardzo długo postępować. O tym w zasadzie możemy sobie nagrać oddzielny filmik tak naprawdę, bo to jest też temat głęboki, skąd się ten trądzik i helikobakter właśnie przy problemach z żołądkiem może brać. No i takie dziwne uczucie przelewania albo przeskakiwania, jak się na przykład to w gabinecie często wykonuje, żeby właśnie zobaczyć, czy ktoś ma taki hipotoniczny żołądek. Łapie się tutaj pod lewym łukiem żebrowym i się tak telepie szybko tą okolicą i jak słychać, jak na przykład woda albo coś tam chlupie w tym żołądku tak, że tam się to przelewa normalnie jak w butelce półpustej. Nie mam butelki, chciałem Wam pokazać. No ale jak mamy butelkę do połowy pełną albo do połowy pustą, jak to woli, no to potrząsamy ją i słychać, jak ta woda tam obija o te ściany i chlupie. I to samo się dzieje w żołądku. Jak jest na przykład on jest bardzo rozciągnięty, trochę się tej wody napijemy i można sobie taki test wykonywać na leżąco, żeby tutaj wszystko rozluźnić, potelepać sobie delikatnie tą okolicą. To takie przelewanie, takie chlupanie może świadczyć właśnie o hipotonii żołądka. Że ten żołądek jest właśnie takim rozluźnionym flakiem, nie trzyma tego swojego napięcia, tylko jest taki rozciągnięty. I teraz, czy leki na zgagę pomagają? No ktoś by powiedział, że tak, no bo co, no ja sobie wezmę, mam zgagę, tak, to czuję te objawy różne, tam mi boli mnie ten żołądek, leży mi to wszystko, beka mi się, a wezmę sobie takiego proszka, no i jest lepiej, no to pewnie, że mi pomaga, nie? Krótkoterminowo może i tak, rzeczywiście maskuje te objawy, ale długoterminowo co robią inhibitory pompy protonowej? To są te leki, które się przypisuje na zgagę. One, w bardzo dużym skrócie, zaburzają nam jeszcze bardziej produkcję tego kwasu solnego. Więc jeżeli my mamy problem z produkcją tego kwasu solnego, jego się nie produkuje odpowiednio dużo, to po co się jeszcze dodatkowo faszerować lekami, które jeszcze bardziej ten mechanizm upośledzają i zabijają? I jedyny warunek, jaki ja jestem sobie w stanie wyobrazić, żeby takie inhibitory pompy protonowej przyjmować, to jest jak ktoś ma jakieś naprawdę ostre wrzody na żołądku, które lada moment mogą pęknąć i ta nadmierna produkcja tego kwasu solnego rzeczywiście zagraża temu, że ten wrzód zaraz może pęknąć i może narobić jeszcze większej szkody. To jest jedyny przykład, jaki ja jestem sobie w stanie wyobrazić, kiedy te inhibitory pompy protonowej rzeczywiście mają sens. A takie durne przypisywanie komuś takich leków na zgagę, żeby po prostu zbić te objawy i żeby przestało boleć, długofalowo to po prostu sami sobie robicie szkodę. Przeczytajcie sobie zresztą na ulotce takich leków IPP, co jest napisane. Tych leków nie można stosować więcej niż od 3 do 5 tygodni, w zależności od producenta. A co się robi? No, Nie wiem, skończy się opakowanie, no to idę po drugie, kupuję, tak? I cała masa pacjentów przychodzi do mnie i oni od kilku lat przyjmują regularnie leki na zgagę. I jeszcze bardziej ten problem pogłębiają. I to takie zbijanie tej produkcji kwasu solnego jeszcze bardziej będzie skutkowało, że ten żołądek traci swoje naturalne środowisko. Jego naturalnym środowiskiem jest kwaśne środowisko. On dopiero tutaj gdzieś dalej w dwunastnicy ten kwas solny jest neutralizowany i w jelitach ono jest bardziej zasadowe. Ale to powinno być kwaśne. Dlaczego my to zbijamy? To co, natura jest na tyle głupia, że ona sobie zrobiła kwaśny żołądek, a my ludzie tacy sprytni, że my tutaj jesteśmy lepsi od niej i my to będziemy zbijać, bo nas boli? Nie wydaje mi się. I można sobie naprawdę poważnych szkód narobić, bo to środowisko kwaśne w żołądku stanowi taką barierę przede wszystkim ochronną dla różnego rodzaju bakterii, tak? My coś połykamy cały czas, nie wiem, brudne łapy pchamy sobie, nie umyjemy rąk i zjemy albo gdzieś coś mamy, jakieś zakażenie w ustach, to jak to się przedostanie dalej do układu trawiennego, no to pierwszą taką barierą jest żołądek. On ma za zadanie to wszystko neutralizować. I z drugiej strony tak samo, tak? Te bakterie, one się cały czas rozwijają i one chcą uciekać dalej. Jak mamy nieodpowiednią barierę kwasową zbudowaną z kwasu solnego w żołądku, jeśli to środowisko nie jest odpowiednio kwaśne, te bakterie migrują, migrują i zaczynają się zagnieżdżać w żołądku. Krótko mówiąc, nie odkwaszanie, a zakwaszanie tego żołądka będzie takim długoterminowym, może nie lekarstwem, ale rozwiązaniem na tego typu problemy. Swoją drogą, jeśli chcecie filmik, jak odpowiednio dobrze zakwasić żołądek, co potrzebne jest do zakwaszania żołądka, to dajcie znać w komentarzu. Ktoś pewnie pomyśli, no co, no kiszonki, trzeba kapustę i ogórki kiszone jeść. Tak, ale to nie wszystko. Są lepsze sposoby na zakwaszenie żołądka, więc jeśli Was interesuje, dajcie znać w komentarzu, może się pojawi taki filmik. No i jak zwykle apel, kochani, nie faszerujcie się jakimiś tonami farmakologii na tego typu problemy. Tak jak powiedziałem na początku, zgaga jest objawem, a nie leczymy objawów, tylko leczymy przyczyny. Jeżeli jest objaw, to musi być temu jakaś przyczyna. I skupmy się na tej przyczynie, bo tylko tak pozbędziemy się problemu na dobre. A jak sami widzicie, leki, o ile dobrze, porządnie maskują objawy i dają chwilową ulgę, w bardzo wielu przypadkach potrafią nam jeszcze bardziej w organizmie nabroić. I te inhibitory pompy protonowej na zgagę to jest tylko pierwszy lepszy z brzegu przykład, jak leki mogą nam nabałaganić w organizmie. I o tym też będzie filmik, więc stay tuned, jak to się mówi. Więc tak pokrótce, uważajcie na te takie szybkie, wygodne rozwiązania, dbajcie o to, co jecie, nie wpychajcie w siebie syfu. Tak naprawdę ograniczenie przetworzonej żywności już bardzo wiele może tutaj zmienić, jeżeli ktoś się zmaga z jakimiś przewlekłymi stanami właśnie tej hipotonii żołądka, to samo odrzucenie przetworzonego syfu, tak jak tutaj mamy tą pizzę, to już naprawdę dużo może zmienić, więc naprawdę traktujcie się dobrze, uważajcie na to, co jecie. Żołądek to nie jest tylko worek na jedzenie, to jest mięsień i to jest bardzo ważny element naszego ciała. Jeżeli my o zdrowie tego żołądka nie zadbamy, To jest otwarta droga do tego, żeby się wszystko inne w organizmie posypało. Więc zachęcam, żeby przynajmniej odrobinę zadbać o to, co tutaj do tego żołądka wrzucamy. No i to tyle. Dzięki Ci, że byłeś ze mną. Jeśli Ci się podobało, to zostaw łapkę i suba, żeby nie ominąć w przyszłości innych takich filmików. Jeśli masz jakieś pytania, jakieś inne pomysły, tematy, które chciałbyś, żebym poruszył tutaj, śmiało dawaj znać w komentarzu. Ten kanał jest dla Was, to ma być wiedza dla Was, więc jeżeli jest coś, co Cię interesuje, napisz w komentarzu, być może pojawi się na ten temat filmik. Dzięki jeszcze raz i do następnego. Cześć!